Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym, siódmym już dniu naszej przygody. Zacznijmy od modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, który jesteś Bożą pieczęcią na moim sercu. Zobacz, jak często dręczą mnie złe myśli. Uwolnij mnie od tych obciążających doświadczeń. Uzdrów mój rozum, moją pamięć i wyobraźnię. Wzmocnij moją wolę, otwieraj mnie na innych. Napełniaj mnie Bożym pokojem i radością życia. Wlej w moje serce nadzieję. Naucz mnie cierpliwości do siebie. Pomóż mi jak najczęściej karmić się Słowem Bożym i Eucharystią. Amen. Czytanie na dzisiaj to kolejny fragment z O naśladowaniu Chrystusa. Księga pierwsza, rozdział 18. To jest tak naprawdę kontynuacja tego, co czytaliśmy wczoraj. Posłuchajcie. Dla świata zewnętrznego nędzarze, wewnętrznie byli pełni łaski i niebiańskiej pociechy. Obcy dla świata, byli przyjaciółmi Boga. Sami sobie wydawali się niczym, a światu godni pogardy. Lecz w oczach Boga byli wspaniali i umiłowani. Trwali w prawdziwej pokorze, żyli w szczerym posłuszeństwie. Przepełnieni miłością i cierpliwością, co dzień postępowali w rozwoju duchowym i otrzymywali od Boga liczne łaski. Są oni przykładem dla wszystkich zakonników i skuteczniej nas zachęcają do postępowania w doskonałości niż wielu letnich do rozluźnienia dyscypliny. O, jakże wielki był zapał zakonników w początkach ich świętych zakonów. O, jak wielka pobożność w modlitwie, jak wspaniałe współzawodnictwo w cnocie, jak wielka kwitła dyscyplina i jakiż szacunek i posłuszeństwo we wszystkim wobec reguły zakonu. Ślady, które pozostawili, wciąż świadczą, że byli ludźmi naprawdę świętymi i doskonałymi, którzy mężnie walcząc ze sobą, cały świat zwyciężyli. Teraz już ten uważa się za wielkiego, kto nie łamie reguły i bez skargi wypełnia śluby, które z własnej woli złożył. O, jak letni, jak lekkomyślni jesteśmy. Tak szybko wygasa w nas początkowa żarliwość, że obojętni i zmęczeni tracimy chęć do życia. Obyś Ty, który poznałeś tyle przykładów szczerej pobożności, nigdy nie ustał, doskonaląc się w cnocie.
To dzisiejsze słowo, które jest kontynuacją wczorajszego, czyli to słowo, które prowadzi nas od 2 dni. Dzisiaj we mnie pobudza pewną refleksję, która jest mi bardzo droga. Bardzo lubię się nią dzielić i wielu moich przyjaciół, wiele osób, z którymi przeszliśmy kawałek drogi, przeżyliśmy jakąś formację, jakieś spotkania, na pewno te refleksje słyszało niejednokrotnie. Otóż chodzi mi o świętość. Rzeczywiście to słowo prowadzi nas w taki sposób, żebyśmy patrzyli na świętych, na te przykłady, nie w sensie imitowania ich, to znaczy ty nie masz być drugim świętym Franciszkiem, nie masz być drugą Matką Teresą z Kalkuty, czy kimkolwiek z nich. Ty masz być sobą i w swojej historii, w swojej rzeczywistości, ze swoim temperamentem, ze swoją wrażliwością, ty w twojej rodzinie masz być święty. Nie wiem jak wy, ale ja chcę być święty i ten dzisiejszy dzień chcę przeżyć w taki sposób, jak zresztą każdy kolejny i jak każdy poprzedni od wielu, wielu już lat. Ja chcę przeżywać jako drogę do świętości. Chcę, żeby moje życie było przygodą nieustannego postępowania w świętości. Tylko tutaj mam wrażenie, że wielu z nas, kiedy myśli o świętości, myśli zaraz o jakiejś doskonałości, o perfekcjonizmie, o unoszeniu się nad ziemią. Rzeczywiście są takie żywoty świętych, napisane oczywiście nie przez samych świętych. Jest ktoś, kto opisuje ich życie. I myślę, że w pewien sposób, nie dając sobie rady ze świętością tych ludzi, widzianą w pewien sposób, mówiliśmy o tym troszeczkę wczoraj, że ważne jest, żeby też te opisy świętych troszeczkę odzierać z takiej bajkowości, z tych naleciałości, które są tak naprawdę wynikiem naszych ludzkich lęków. To znaczy są osoby, które opisują świętych w pewien sposób taki nie z tej ziemi, żeby usprawiedliwić sobie troszeczkę swoją nieporadność, z którą sobie po prostu nie radzą. Święci nie byli nieporadni. Oj byli, oj byli. W każdym razie są takie życiorysy świętych. Na przykład opisane jest, że święta Kinga zaraz po wyjściu z łona mamy, to znaczy urodziła się, została urodzona. Jeszcze nie wiadomo, czy obcięli pępowinę już, czy nie, ale święta Kinga, wiecie, co zrobiła? Znaczy pierwsza rzecz, jaką zrobiła, zrobiło to maleństwo tuż po urodzeniu, chwilę po urodzeniu. Padła na kolana i odmówiła Ojcze Nasz po łacinie.
No nie wiem, ja do dzisiaj mam troszeczkę problem z Ojcze Nasz po łacinie. Święta Kinga miała tę wiedzę wlaną, niesamowitą. Pewnie czytasz to i mówisz, no jeżeli to jest świętość, to ja chyba jestem daleko. To mi to jest chyba troszeczkę obce. Oczywiście, gdyby to była świętość, to jak najbardziej. Dla mnie też to jest kompletnie nie z tej ziemi. O świętym Franciszku Gonzadze mówi się, tak jest napisane w jego życiorysie, że w wieku kilku miesięcy miał już tak rozbudzoną świadomość religijną, że w piątki odmawiał mleka z piersi mamy. Pościł już wtedy. Zachowywał tę wstrzemięźliwość od pokarmów mlecznych, bo był taki święty. Znaczy, czytasz to i mówisz, no jeżeli to o to chodzi, to ja przepraszam bardzo, ale nie jestem za bardzo zainteresowany. No właśnie, ta wizja świętych, tak jakby święci byli zupełnie z innej planety, z jakiejś planety Pisma Świętego. Rodzili się z książeczką do nabożeństwa i różańcem w ręku. Jako skakanki używali różańca, no bo czego innego. Święci, którzy nie chodzą, oni lewitują. Ci święci z wielkimi oczami, z aureolą, no nie wiem, no wchodzi taki święty do jakiegoś pomieszczenia, gasną światła, bo on ma w sobie tyle światłości, że tacy święci nie z tej ziemi, święci, którzy no, siusiają wodą święconą, przepraszam, ale czym innym mają siusiać? Są tacy święci. Tak jakby w chrześcijaństwie były kategorie. Jakby była kategoria A i to są ci święci, to są oni. Ci właśnie niezwykli, wybitni, wybrani przez Boga, wyposażeni, superbohaterowie. I potem jest kategoria B, C, D, E, F. Ty w jakiej kategorii jesteś? Z z kropką. Gdzie siebie umiejscawiasz? Są takie obrazy świętych. Pamiętam kiedyś nadziałem się na obraz świętego Franciszka. On na pierwszym planie, wielki taki, chociaż święty Franciszek tak naprawdę był niepozorny. On był niewielkiego wzrostu, szczupły taki z odstającymi uszami, z orlim nosem, kompletnie nieciekawy. Ale na tym obrazie jest przedstawiony jako taki wielki, potężny, na pierwszym planie, przemawia do ptaków, ptaki wszystkie mają otwarte dzióbki i gdzieś tam z tyłu, w tle, za krzakami, braciszkowie, tacy mali, niepozorni, takie tło. Jest to chrześcijaństwo kategorii A, chrześcijaństwo świetliste, chrześcijaństwo dla wielkich, wybitnych, ale ich jest niewielu. To jest mała grupa wybrana przez Boga, wyposażona przez Boga w specjalne zdolności. I później jesteśmy my, tacy szarzy, tacy robiący za tło, tacy nieciekawi, takie chrześcijaństwo szarzyzny, taka szarówa.
Rzeczywiście o to chodzi. Rzeczywiście to jest prawdziwa świętość. Chciałbym się z wami podzielić, uwielbiam to robić, w ogóle uwielbiam ten dokument Ojca Świętego Franciszka. To jest adhortacja apostolska zatytułowana Gaudete et Exultate, czyli cieszcie się i radujcie, o powołaniu do świętości w świecie współczesnym. Genialny dokument, to naprawdę z natchnienia Bożego Ojciec Święty napisał to rozważanie o świętości, o powołaniu do świętości w świecie współczesnym. Punkt 16. Mój ulubiony. Myślę, że nie ma precedensów, jeżeli chodzi o dokumenty papieskie. Taka prostota, taki realizm życia, taka konkretność. Nie będę wam tego punktu czytał, ale opowiem wam go, tak jak go rozumiem, tak jak go widzę. Ojciec Święty tłumaczy, co to znaczy być świętym, jakie są drogi do świętości, co to w ogóle znaczy. Czy rzeczywiście ta świętość jest taka daleka, taka nieuchwytna, taka nam obca, przerastająca nas, taka dla nas kompletnie niedostępna. Rzeczywiście tak jest. Ojciec Święty w tym 16 punkcie, mówiąc najpierw w poprzednich punktach, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla kapłanów, dla sióstr zakonnych, dla mnichów, dla mniszek, dla tych, którzy dedykują się modlitwie, dla biskupów, dla... Nie. Świętość jest dla każdego. I zaczyna opowiadać o pewnej kobiecie. Ten punkt 16 to jest opowieść o pewnej kobiecie, żonie, matce. I ta kobieta idzie sobie na targ. Niesie siatki, idzie na targ i tam na tym targu, gdzie oczywiście ma zrobić zakupy, spotyka sąsiadkę. I natychmiast zaczyna się temat obrabiania tylnej części ciała komuś trzeciemu, jakiemuś sąsiadowi, komuś, kogo tam nie ma. I ta kobieta, to nie jest tak, że ona nie ma ochoty. Ona ma ochotę, jak wszyscy. To jest nasz ulubiony sport, obgadywanie innych, krytykowanie innych. Jest to pewien mechanizm, nawet nie taki skomplikowany. Po prostu zwracając uwagę na wady innych, wybielamy siebie, usprawiedliwiamy siebie, czujemy się z tym lepiej. Czyli ze mną nie jest tak źle, bo zobacz, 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 co jest z nim. Obgadywanie innych jest bezpieczne, to znaczy odwraca uwagę innych od ciebie i skupia ją na kimś innym. To jest mechanizm. Ta kobieta ma ochotę. Ma ochotę ciągnąć ten temat, ale mówi sobie nie, nie będę tego robiła. Nie będę obgadywała kogoś, kogo tutaj nie ma. Odwraca się i odchodzi. Zostawiając tę sąsiadkę z całą taką ochotą, już w tym pędzie obgadywania kogoś, zostawia ją, odwraca się i odchodzi. Na pewno ją to kosztuje, bo ona ma ochotę, ale nie robi tego. Zaciska zęby i odchodzi. Ojciec Święty mówi, To jest krok ku świętości. Ta kobieta robi krok ku świętości w taki sposób. To nie koniec. Ona z tymi siatami, bo zrobiła oczywiście zakupy, wraca do domu, jest naprawdę zmęczona. No bo praca, bo dom, bo dzieci, bo mąż, bo trzeba sprzątać, bo trzeba gotować, bo teraz te zakupy. Wraca do domu, jest naprawdę zmęczona i najchętniej to by się wyciągnęła na kanapie, wrzuciła te siaty i mówi, dobra, to później, teraz wyciągnę się na kanapie, bo spuchnięte łydki, bo żylaki, bo zmęczona, bo ma po prostu dosyć. I ma do tego prawo. W tym momencie jej syn nagle zbiera mu się na szczerość. Musi pogadać, musi porozmawiać. Przychodzi i zaczyna mówić o sobie i ta kobieta, ona nie ma ochoty go słuchać. Ma w sobie te pretensje, no przecież jestem zmęczona, dlaczego on teraz przychodzi, dlaczego? Ale siada i słucha go z miłością. To jest piękne, że Ojciec Święty tutaj mówi z miłością, bo kiedy my myślimy o miłości, mam wrażenie, myślimy o jakichś wielkich uczuciach, wzniosłych, ciepłach, nie wiadomo co ma nas przenikać, pociągać, że miłość utożsamiamy z czymś takim łatwym, przyjemnym, z czymś, co sprawia, że my lecimy. To nie jest prawda. Jezus Chrystus, żeby ukochać ciebie, przeżył Ogrójec i krzyczał: Ojcze, ja tego nie chcę, ja nie chcę, to jest dla mnie za dużo, to mnie przerasta, ja się tego boję, ja nie chcę. Jezus Chrystus. I pocił się krwią, żeby ukochać ciebie. Ja tego nie chcę, ale jeżeli to jest twoja wola, to niech tak będzie. Ale ja tego nie chcę, nie chcę pić tego kielicha. Rozumiecie, że miłość to nie jest proste uczucie, które cię pociąga, jest takie oczywiste, jest. Miłość w ogóle nie jest uczuciem. A jeżeli już, to miłości towarzyszą uczucia bardzo często trudne, skomplikowane, przeciwstawne jedne do drugich. Ta kobieta ma to w sobie, jej się nie chce słuchać tego chłopca, ale siada i go słucha, chociaż jej się nie chce. Zaciska zęby i miarą prawdziwej miłości jest, kiedy boli cię tutaj. Bo tak musisz zaciskać zęby. Miarą miłości są nieprzespane noce. Miarą miłości jest ilość wypłakanych, wylanych łez. To znaczy kochać. I ona go kocha. Nie chce jej się słuchać, ale go słucha. To znaczy kochać. I to jest kolejny krok na drodze ku świętości.
To kolejna ofiara, mówi Ojciec Święty, która uświęca. Ofiara, która uświęca. Przeżyć ten dzisiejszy dzień, podejmując ofiary, które uświęcają. To jest taki mój pomysł. Na dzisiaj, na jutro, na wszystkie kolejne dni. To nie wszystko, bo ta kobieta, po wysłuchaniu tego syna, wpada w jakiś kryzys taki duchowy. No jest zmęczona fizycznie, ale też to zmęczenie zaczyna się przekładać na jej wnętrze. I ona jest taka wyczerpana, taka w duchowym zmęczeniu. Nie poddaje się temu. Bierze różaniec i chociaż pewnie jej się nie chce, to modli się. I być może, dla mnie na pewno, ma takie poczucie, że ta modlitwa jest kompletnie bez sensu, że to jest strata czasu, ale siedzi uparcie i modli się. I to, mówi Ojciec Święty, jest kolejna ścieżka świętości. Modlitwa, którą przeżywasz w poczuciu takiego trochę bezsensu, takiej utraty czasu, takiej bezowocności, ale ty jesteś, modlisz się, przynosi zawsze najpiękniejsze owoce. Nie wybierajcie modlitwy tylko wtedy, kiedy chce wam się modlić. Ja gdybym tak zliczył, wziął jakąś jednostkę czasu, tydzień i policzył, ile razy chciało mi się modlić, a ile nie chciało mi się modlić, ale szedłem i się modliłem, to tych drugich przypadków byłoby o wiele więcej. Ale to jeszcze nie koniec. Ta kobieta odmówiła różaniec i nagle przypomniało jej się, że jeszcze czegoś zapomniała, że jeszcze coś musi kupić, że jeszcze coś jest do zrobienia i wylatuje i biegnie dalej jeszcze coś tam dokupić do tego wszystkiego, co już ma, co już przygotowała. I ciągnie za sobą doświadczenie tego wymęczenia, tego duchowego kryzysu i nagle spotyka bezdomnego. Wiecie, to są te takie nasze momenty, kiedy mamy coś szybko do zrobienia i to jest alibi, to jest wytłumaczenie, to jest moje święte prawo, ja to muszę zrobić, ja nie mam czasu, szybko muszę biec, wpadamy zaraz w jakieś rozdrażnienie, w jakieś... I nagle ten bezdomny. I to nie jest tak, że ona przelatuje, tak jak często wielu robi, wbijając wzrok w ziemię albo odwracając się, żeby nie widzieć i nie czuć się zmuszonym, nie czuć sumienia, które jakoś tam się odzywa i wypomina. No ale przecież jestem, muszę zrobić, muszę kupić, przecież muszę lecieć. I to nie jest tak, że wrzuca piątaka, wrzuca mu jakąś blachę, żeby uspokoić sumienie. Nie, ona się zatrzymuje i rozmawia z tym człowiekiem. Znaczy jest tam, że pewnie nogi chcą ją nieść dalej, ale ona się zatrzymuje. I ona rozmawia z tym człowiekiem. Ona go obdarza zainteresowaniem, podarowuje mu swoją obecność.
Wchodzi w te relacje, buduje relacje z Nim. To jest następny krok do świętości. Według Was to są rzeczy, które są dla nas niemożliwe. One są możliwe. I każdego dnia mamy naprawdę 50 tysięcy okazji, żeby postępować w świętości. Problem jest zupełnie inny, że najczęściej nam się nie chce. I ponieważ nam się nie chce, to tego nie robimy. Jest czas, żeby zacząć to robić. Jest czas, żeby podejmować i wykorzystywać wszystkie okazje, które życie daje nam, żebyśmy postępowali w świętości. Żeby to, co to słowo dzisiejsze nam proponuje, nie było tylko wgapianiem się w jakieś obrazki święte i trzymaniem świętości na dystans. Mówiliśmy już o tym. Nie nauczysz się tańczyć, jeżeli nie będziesz tańczył. Nie nauczysz się tańczyć tylko słuchając o tańcu, słuchając teorii tańca. Nie nauczysz się nigdy tańczyć, obserwując nawet najlepszych tancerzy na świecie. To cię nie nauczy tańca. Musisz zacząć tańczyć. Na ten dzisiejszy dzień świętego tańczenia niech was przez wstawiennictwo Maryi, Matki Pięknej Miłości, oblubienicy Ducha Świętego, Królowej Rodzin, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, święci ludzie. Dobrze, że